Wyobraźcie sobie 16-letniego chłopca, który w ciągu zaledwie kilku miesięcy zmienił się z nieśmiałego ucznia w najgorszego koszmaru mieszkańców Pragi. Jiří Straka, nastolatek, który w 1985 roku zaatakował 11 kobiet, popełnił 3 morderstwa i doprowadził do tego, że przed zbliżającą się Spartakiadą władze ściągnęły 200 kryminologów, aby go schwytać. Czy wierzycie, że szesnastolatek może być seryjnym mordercą? Czy młody wiek może być usprawiedliwieniem dla najokrutniejszych zbrodni? I co najważniejsze, czy ktoś taki może się zmienić? Historia, którą dziś opowiem, zmusi was do zadania sobie tych trudnych pytań. Bo Jiří Straka, znany jako spartakiadowy morderca, żyje dziś wśród nas. Dzisiejsza historia przeniesie nas do Czechosłowacji lat 80., do Pragi, miasta, które na zawsze zapamięta imię Jiří Straka. Ale żeby zrozumieć, jak zwykły chłopiec stał się potworem, musimy cofnąć się do jego dzieciństwa. 14 kwietnia 1969 roku w Pradze przyszedł na świat Jiří Straka. Pozornie zwyczajna rodzina, ojciec pracujący za granicą, matka zajmująca się domem i synem. Ale za zamkniętymi drzwiami ich mieszkania działo się coś, co na zawsze zniszczy psychikę małego chłopca. Czasy były trudne. Czechosłowacja lat 70. to kraj za żelazną kurtyną, gdzie życie zwykłych ludzi było pełne ograniczeń i frustracji. Ojciec Jiříego, jak wielu mężczyzn tamtej epoki, szukał lepszego życia, podejmując pracę za granicą. To oznaczało długie miesiące nieobecności, podczas których cała odpowiedzialność za wychowanie syna spadała na matkę. Matka Jiříego była surowa i wymagająca, ale to było coś więcej niż zwykła surowość. Kobieta, pozostawiona sama z dzieckiem, bez wsparcia męża, zmagająca się z codziennymi trudnościami życia w komunistycznej Czechosłowacji, prawdopodobnie sama cierpiała na nierozpoznane zaburzenia psychiczne. Gdy ojciec wyjeżdżał do pracy, a działo się to przez większość roku, kobieta zostawała sama z synem. I właśnie wtedy pokazywała swoje prawdziwe oblicze. Każde przewinienie, każdy objaw niegrzeczności, a czasem nawet zwykła dziecięca żywotność, spotykały się z karami cielesnymi. Jiří żył w ciągłym strachu przed kolejnym biciem, przed kolejnym wybuchem matczynej złości. Dom, który powinien być bezpieczną przystanią, stał się dla niego miejscem terroru. Nie było ucieczki, nie było nikogo, do kogo mógłby się zwrócić o pomoc. Wyobraźcie sobie dziecko, które każdego dnia budzi się z lękiem, które idzie do szkoły, bojąc się powrotu do domu. To właśnie stało się udziałem młodego Straki. Depresja, która go ogarnęła, była tak głęboka, że nauczyciele zaczęli się niepokoić. Chłopiec nie miał motywacji do nauki, nie potrafił powiedzieć, kim chce zostać w przyszłości.
Wydawał się zagubiony w swoim własnym świecie strachu. Gdy zaniepokojona wychowawczyni zasugerowała badania psychiatryczne, okazało się coś zaskakującego. Jiří miał bardzo wysoki iloraz inteligencji, aż 125. Ale inteligencja nie potrafiła walczyć z traumą. Chłopiec nadal nie potrafił funkcjonować normalnie. Okradał kolegów, ignorował szkolny regulamin, a przede wszystkim zaczął obserwować dziewczyny. To nie była naturalna ciekawość chłopca w okresie dojrzewania. To było coś znacznie bardziej niepokojącego. Jiří zakradał się do damskich toalet, podglądał koleżanki z klasy. Już wtedy w jego umyśle rodziły się mroczne fantazje, które później zmienią się w koszmar dla mieszkanek Pragi. W 1983 roku Jiří skończył szkołę podstawową i rozpoczął naukę w szkole górniczej w Stochowie, w powiecie Kładno. Zmiana środowiska mogła być dla niego szansą na nowy początek, ale trauma z dzieciństwa była już zbyt głęboko zakorzeniona w jego psychice. Zamieszkał w internacie, ale każdy weekend wracał do matki w Pradze. Teoretycznie miał wracać do internatu w niedzielę wieczorem, ale praktyka wyglądała zupełnie inaczej. Te weekendowe wizyty staną się początkiem jego kariery przestępczej, ale też czasem, gdy jego zaburzenia zaczną przyjmować coraz bardziej niepokojącą formę. Internat, mimo wszystkich swoich niedogodności, dawał Jiřímu coś, czego nigdy nie zaznał w domu – względny spokój. Nie było tam matki z jej wybuchami złości i karami cielesnymi, ale był tam też brak jakiejkolwiek terapii czy pomocy psychologicznej. Nikt nie próbował zrozumieć, dlaczego chłopiec jest tak zamknięty w sobie, dlaczego ma problemy z nawiązywaniem relacji z rówieśnikami. Z wieku nastoletni Straka coraz bardziej fascynował się kobietami, ale nie w zdrowy sposób. Obsesyjne myśli o seksie zaczęły go prześladować dzień i noc. Nie potrafił się od nich uwolnić, nie potrafił zapanować nad swoimi pragnieniami. W jego umyśle kiełkowały coraz mroczniejsze fantazje, które zamiast z czasem słabnąć, stawały się coraz bardziej intensywne i przemocowe. 17 lutego 1985 roku nastąpił przełom. Podczas jednej z wizyt u matki, Jiří wybrał się na nocny spacer po Pradze. Tam spotkał Milanę, dziewczynę kilka lat starszą od siebie. Rozmawiali, ale nagle nastolatek wyznał jej prawdę, ma 16 lat i chce z nią współżyć. Gdy dziewczyna odmówiła, Jiří pokazał swoje prawdziwe oblicze. Popchnął Milanę na ziemię, zaczął ją rozbierać. Przerażona dziewczyna błagała go, żeby przestał, próbowała go przekonać do zmiany miejsca. Gdy udało im się dojść do lepiej oświetlonej alejki, Milana zaczęła wołać o pomoc. Jiří wystraszył się, zażądał pieniędzy i uciekł. Co zastanawiające, Milana postanowiła przemilczeć całą sprawę. Nie chciała zgłaszać tego na policję, bojąc się, że zniszczy życie swojemu nieletniemu napastnikowi.
Dopiero jej znajomy przekonał ją do złożenia zawiadomienia. Policja stworzyła portret pamięciowy, ale był on tak nieprecyzyjny, że nie udało się nikogo wytypować. Psycholog współpracujący z policją był sceptyczny co do wieku sprawcy. Według niego szesnastolatek nie byłby zdolny do takiego czynu. Napastnik musiał mieć co najmniej 25 lat. To przekonanie okaże się jednym z największych błędów w tej sprawie. Jiří Straka nie poprzestał na jednym ataku. W marcu 1985 roku zaatakował kolejne dwie kobiety, 18-latkę i 19-latkę. Tym razem jego motywem był już nie tylko seksualna obsesja, ale także chciwość. Pierwszą ofiarę zaatakował kostką brukową w głowę, gdy wracała od koleżanki do domu. Dziewczyna upadła, a Jiří zabrał jej torebkę. Mimo obrażeń próbowała gonić złodzieja, ale krew spływająca z rany uniemożliwiła jej dalszy pościg. Druga napaść przebiegała podobnie. Atak, kradzież, ucieczka. Ale to było dopiero preludium do czegoś znacznie gorszego. 8 kwietnia 1985 roku Jiří spotkał w parku 23-letnią Alice. To spotkanie zakończy się pierwszym morderstwem w jego karierze. Wywrócił kobietę na ziemię, przeciągnął między drzewa, gdzie ją rozebrał i zgwałcił. Ale tym razem nie poprzestał na gwałcie. Udusił Alice, a następnie ukrył jej ciało pod stertą liści. Była to przemyślana zbrodnia. Jiří chciał ukryć ślady swojego czynu. Gdy Alice nie pojawiła się na umówionym spotkaniu z chłopakiem, jej bliscy zaczęli poszukiwania. Następnego dnia sprawą zajęła się policja. Ciało znalazł policyjny pies. Początkowo podejrzenia padły na chłopaka zamordowanej, ale analiza śladów krwi wskazała na zupełnie inną osobę. Niecały miesiąc po morderstwie Alice, Jiří wybrał sobie kolejną ofiarę. Tym razem była to Vlasta, którą śledził od momentu, gdy wysiadła z tramwaju. Gdy kobieta szukała kluczy do domu, nastolatek rzucił się na nią i zaczął dusić. W pewnym momencie zauważył, że jego ofiara jest znacznie starsza od niego i przestał. Ale szybko zdał sobie sprawę, że kobieta i tak zgłosi to na policję. Postanowił więc ją zabić. Dusił Vlastę, aż straciła przytomność. Przekonany, że nie żyje, wrzucił ją do przyczepy stojącego samochodu, zabrał torebkę i uciekł. Na szczęście dla Vlasty, przeżyła atak. Gdy odzyskała przytomność, od razu zgłosiła sprawę policji. Ale szok był tak wielki, że nie potrafiła opisać napastnika. Tej samej nocy Jiří zamordował i okradł 30-letnią Werę, po czym opuścił Pragę i wrócił do internatu. W Pradze zapanowała panika. Zbliżała się szósta Spartakiada, wielkie święto sportu, na które miały przyjechać tysiące młodych kobiet z całego kraju.
Każda z nich mogła stać się potencjalną ofiarą niezidentyfikowanego seryjnego mordercy. Presja na policję była ogromna. Zebrało się 200 najlepszych kryminologów w kraju, którzy mieli rozwikłać zagadkę tajemniczego zabójcy. Ale mimo intensywnych poszukiwań wciąż pojawiały się kolejne ofiary. Napadnięta została między innymi Ludmiła, która ledwo zdołała uciec przed Jirim. Następnie Straka zamordował Martę, kobietę dwa razy starszą od siebie, którą najpierw zgwałcił. Powoli zaczęto składać w całość wszystkie elementy tej zagadki. Śledczy ustalili, że grupa krwi mordercy to A, taką samą wykryto przy okazji zabójstw Alice i Wery. Zauważyli też wzorzec. Napastnik atakował kobiety w niedzielę. Ale wciąż nic nie wskazywało na Strakę. Jego matka była przekonana, że syn każdej niedzieli wraca do internatu, więc o nic go nie podejrzewała. Tymczasem Jiří rzeczywiście każdej niedzieli znajdował się w Pradze, ale nie po to, żeby wrócić do internatu. Szwendał się po ulicach, czasem przechodząc kilkadziesiąt kilometrów, aby znaleźć kolejną ofiarę. Nie spał w te noce. Jego obsesja była silniejsza od zmęczenia. 22 maja 1985 roku intensywne śledztwo w końcu przyniosło rezultaty. Zatrzymano zaskoczonego Jiříego Strakę. Jak udało się ustalić tożsamość zabójcy? Kluczem okazała się dokładna rewizja w mieszkaniu Straki. W jego pokoju znaleziono skrzynkę pełną rzeczy należących do ofiar. To był niezbity dowód łączący nastoletniego chłopca z serią brutalnych ataków na kobiety. Po aresztowaniu Jiří został dokładnie przesłuchany. Nastolatek przyznał się do wszystkich popełnionych czynów. Śledczy dowiedzieli się o sile jego obsesji seksualnej. Był gotów przechodzić dziesiątki kilometrów każdej niedzieli, byle tylko znaleźć kobietę, którą mógłby zaatakować. Jiří Straka został oskarżony o zaatakowanie 11 kobiet. Usłyszał zarzuty 3 morderstw, usiłowania zabójstwa, gwałtów, napadów i kradzieży. Gdyby był pełnoletni, bez wątpienia zostałby skazany na śmierć. Ale jako szesnastolatek mógł otrzymać maksymalnie 10 lat pozbawienia wolności. Mimo relatywnie łagodnego wyroku, życie Jiříego w więzieniu było prawdziwym piekłem. Współwięźniowie nie pozostawili mu złudzeń co do tego, jak postrzegają jego czyny. Gwałcili go i torturowali w odwecie za to, co zrobił swoim ofiarom. Niektórzy próbowali go nawet zabić. W czeskich więzieniach lat 80. panowała niepisana hierarchia. Na samym dnie tej hierarchii znajdowali się ci, którzy skrzywdzili kobiety i dzieci. Nie miało znaczenia, że Jiří sam był jeszcze dzieckiem w momencie popełniania swoich zbrodni. Dla współwięźniów liczyło się tylko jedno, co zrobił swoim ofiarom. Przemoc więzienna była systematyczna i brutalna. Jiří często trafiał do izolatki, nie dlatego, że łamał regulamin, ale dla własnego bezpieczeństwa.
Administracja więzienia zdawała sobie sprawę, że jego życie jest w ciągłym niebezpieczeństwie. Młody mężczyzna, który trafił za kraty jako szesnastolatek, musiał szybko dorosnąć i nauczyć się przetrwania w jednym z najtrudniejszych środowisk, jakie można sobie wyobrazić. Paradoksalnie, więzienne doświadczenia mogły mieć pewien efekt terapeutyczny. Po raz pierwszy w życiu Jiří doświadczał konsekwencji swoich czynów na własnej skórze. Po raz pierwszy musiał zmierzyć się z tym, jak czują się ofiary przemocy. Czy to zmieniło jego sposób myślenia? Czy wpłynęło na jego późniejszą przemianę? To pytania, na które nigdy nie otrzymamy pełnej odpowiedzi. To była brutalna sprawiedliwość więziennej hierarchii. Dla osadzonych nie miało znaczenia, że Jiří był niepełnoletni w momencie popełniania zbrodni. Liczyło się tylko to, co zrobił bezbronnym kobietom. W 1994 roku, gdy Czechosłowacja się rozpadła, Straka został objęty amnestią. Ale jego problemy się nie skończyły. Zamiast na wolność trafił do szpitala psychiatrycznego w Opawie. W międzyczasie Jiří poddał się kastracji, zabiegu, który miał na celu kontrolę jego popędu seksualnego. Decyzja ta nie była łatwa, ale prawdopodobnie wynikała z jego własnego strachu przed powrotem starych obsesji. Kastracja chemiczna czy chirurgiczna to skrajne środki, które pokazują, jak poważnie traktował swoje zaburzenia. Spędził w szpitalu psychiatrycznym w Opawie 10 długich lat. To był całkowicie inny świat niż więzienie. Zamiast kar i zemsty, spotkał się tu z terapią i próbami zrozumienia mechanizmów swojej psychiki. Psychiatrzy pracowali z nim, używając najnowszych metod tamtych czasów: terapii behawioralnej, psychoanalizy, farmakoterapii. Proces leczenia seryjnego mordercy to jedno z najtrudniejszych wyzwań psychiatrii sądowej. Czy można wyleczyć kogoś z tak głębokich zaburzeń? Czy można uwierzyć, że człowiek, który zabił z zimną krwią, rzeczywiście się zmienił? Psychiatrzy z Opawy musieli znaleźć odpowiedzi na te pytania. Przez te 10 lat Jiří uczestniczył w regularnych sesjach terapeutycznych, grupach wsparcia, programach resocjalizacyjnych. Jego zachowanie było stale monitorowane, analizowane, oceniane. Stopniowo, bardzo powoli, zaczął okazywać oznaki poprawy. Nauczył się kontrolować swoje impulsy, zrozumiał mechanizmy swojego zachowania, wykazywał żal za popełnione czyny. W końcu nastąpił moment, który do dziś budzi kontrowersje. 24 grudnia 2014 roku, dokładnie w Wigilię Bożego Narodzenia, Jiří Straka opuścił mury szpitala psychiatrycznego. Psychiatrzy uznali, że wyzdrowiał i już nie stanowi zagrożenia dla społeczeństwa. Czy rzeczywiście można wyleczyć się z bycia seryjnym mordercą? Czy 10 lat terapii może zmienić człowieka, który w młodości popełnił tak okrutne zbrodnie? To pytania, na które nauka nie ma jednoznacznych odpowiedzi. Dziś Jiří Straka ma ponad 50 lat. Ożenił się, zmienił nazwisko i osiedlił się w małym miasteczku niedaleko granicy z Polską.
Razem z żoną prowadzi sklepik w jednym z morawsko-śląskich miast. Próbuje żyć normalnie, odciąć się od swojej mrocznej przeszłości. Jego żona, według dostępnych informacji, zna jego przeszłość. To rodzi pytanie, jak to możliwe, że kobieta zdecydowała się związać z byłym seryjnym mordercą? Czy miłość rzeczywiście może wszystko przezwyciężyć? Czy może to świadczy o skuteczności terapii, którą przeszedł w szpitalu psychiatrycznym? Ich sklep to mały, rodzinny biznes, gdzie Jiří ma kontakt z dziesiątkami klientów dziennie. Ludzie robią u niego zakupy, nie wiedząc, z kim mają do czynienia. To surrealistyczna sytuacja. Były morderca sprzedaje chleb i mleko, uśmiecha się do klientów, prowadzi zwykłe, codzienne rozmowy. Sąsiedzi opisują go jako spokojnego, grzecznego człowieka, który nie sprawia problemów. Pracuje ciężko, dba o swój sklep, płaci podatki. To obraz idealnego obywatela, gdyby nie to, co działo się 30 lat temu. Ale czy można uciec od przeszłości? Ludzie, którzy poznali jego prawdziwą tożsamość, czasem go zastraszają. Otrzymuje pogróżki, niektórzy żądają, żeby opuścił miasto. Jiří odpowiada im zawsze w ten sam sposób. Jeśli wtedy nie skazaliście mnie na śmierć, teraz dajcie mi żyć. To zdanie doskonale oddaje złożoność tej historii. Z jednej strony mamy człowieka, który popełnił straszne zbrodnie. Z drugiej, kogoś, kto był wtedy dzieckiem, traumatyzowanym przez lata przemocy domowej. Historia Jiříego Straki zmusza nas do zadania trudnych pytań. Czy szesnastolatek może być w pełni odpowiedzialny za swoje czyny? Jak wielki wpływ na jego zachowanie miała trauma z dzieciństwa? Czy sprawiedliwość została wymierzona? Niektórzy uważają, że Straka został potraktowany zbyt łagodnie. 3 morderstwa, kilka prób zabójstwa, gwałty, czy 10 lat więzienia i 10 lat w szpitalu psychiatrycznym to wystarczająca kara? Czy rodziny ofiar mogą pogodzić się z tym, że ich oprawca dziś prowadzi spokojne życie? Z drugiej strony, psychologowie podkreślają, że Jiří był produktem okrutnego systemu wychowawczego. Lata przemocy domowej, brak wsparcia emocjonalnego, trauma, wszystko to mogło przyczynić się do rozwoju jego zaburzeń. Czy w takim przypadku kara śmierci byłaby sprawiedliwa? Historia spartakiadowego mordercy to także opowieść o tym, jak ważne jest dostrzeżenie sygnałów ostrzegawczych. Nauczyciele Jiříego widzieli, że coś jest nie tak, ale system nie potrafił skutecznie pomóc traumatyzowanemu dziecku. Gdyby otrzymał odpowiednią pomoc psychologiczną wcześniej, może tragedia nigdy by się nie wydarzyła. To także przestroga dotycząca przemocy domowej. Mata Jiříego nigdy nie została pociągnięta do odpowiedzialności za lata maltretowania syna. A przecież to właśnie te doświadczenia mogły uruchomić łańcuch wydarzeń prowadzący do tragedii. Wreszcie, to historia o tym, jak trudno jest ocenić, czy ktoś rzeczywiście się zmienił.
Psychiatrzy uznali, że Jiří nie stanowi już zagrożenia, ale czy można mieć całkowitą pewność? Czy społeczeństwo ma prawo do takiej pewności? Historia Jiříego Straki, spartakiadowego mordercy, to jedna z najbardziej kontrowersyjnych spraw kryminalnych w historii Czech. 16-letni chłopiec, który w ciągu kilku miesięcy zamordował 3 kobiety i zaatakował 8 kolejnych, dziś prowadzi spokojne życie gdzieś w morawsko-śląskim kraju. Czy sprawiedliwości stało się zadość? Czy można wierzyć w całkowitą przemianę seryjnego mordercy? Czy wiek w momencie popełniania zbrodni ma znaczenie przy ocenie winy? To pytania, na które każdy z Was musi odpowiedzieć sobie sam. Jedna rzecz jest pewna. Historia ta pokazuje, jak cienka jest granica między ofiarą a oprawcą, między traumatyzowanym dzieckiem a bezwzględnym mordercą. I przypomina nam, że niektóre rany z dzieciństwa mogą mieć tragiczne konsekwencje nie tylko dla tego, kto je ponosi, ale także dla całkowicie niewinnych ludzi. Jeśli ten odcinek Was zainteresował, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału W cieniu zbrodni. Dzwoneczek obok przycisku subskrypcji sprawi, że nie przegapicie kolejnych, równie fascynujących historii kryminalnych. W komentarzach napiszcie, co myślicie o tej sprawie, czy Jiří Straka zasługiwał na drugą szansę, czy może sprawiedliwość nie została wymierzona? Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie poznamy historię kolejnego mordercy, który na zawsze zapisał się w annałach kryminalistyki. Trzymajcie się bezpiecznie.